Cześć, nazywam się Michał Bednarczyk, jestem właścicielem firmy Madmike Stones. Ufundowałem pakiety na wszystkie eliminacje Karpiowego Pucharu dwa tysiące dwudziestego piątego. A jak będą wyglądały pakiety i co się w nich znajduje, o tym już za chwilę. Wędkuję od szóstego roku życia, karpiarstwem zająłem się jakieś dziesięć lat temu. Kupując ciężarki w sklepie, stwierdziłem, że to jednak troszkę drogi biznes i zacząłem robić je sam dla siebie. Spotkałem kilku znajomych, po których namowach zacząłem robić je dla nich. No, po jakimś czasie wpadłem na pomysł, żeby założyć własną firmę zajmującą się produkcją ciężarków kamiennych. Po namowie jednego z kolegów przyszedł czas na beton. No, było zapotrzebowanie, więc w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku otworzyłem już pełną, pełnowartościową działalność, mm, zajmującą się produkcją tego, co mamy właśnie tutaj. W mojej ofercie posiadam ciężarki betonowe w takich oto roz-, rodzajach. Każdy ciężarek można wyciągnąć magnesem neodymowym, gdyż jest wypełniony śrutem staliwnym. Mm, Gramatury, które są w-, dostępne, są od stu dwudziestu do pięciuset gram. Oprócz ciężarków betonowych na indywidualne zamówienia wykonuję ciężarki z kamienia naturalnego pod klienta, jak sobie życzy, co sobie życzy. Moje ciężarki można kupić w sklepie wędkarski kropka com w Gdańsku na Schuberta na chwilę obecną, przez, e, Facebooka mojego i przez stronę facebookową Madmike Stones. Oczywiście można je jeszcze zakupić na łowisku Szachty, gdzie są dostępne. Moja współpraca z Karpiowym Pucharem rozpoczęła się w zeszłym roku, gdzie sponsorowałem pakiety dla wszystkich drużyn biorących udział w finale. Biorąc pod wzgląd, y, profesjonalizm tej imprezy i fajną współpracę, postanowiłem jeszcze szerzej i jeszcze bardziej w to wejść, y, fundując pakiety dla wszystkich drużyn, y, startujących w eliminacjach dwa tysiące dwudziestego piątego. Moja firma ufundowała taki oto pakiet dwunastu ciężarków betonowych od stu dwudziestu do dwustu czterdziestu gram dla każdej drużyny startującej w Karpiowym Pucharze dwa tysiące dwudziestego piątego. Oprócz ciężarków, e, w pakiecie będzie ulotka z cennikiem, która będzie upoważniała do zakupu minus dziesięć procent na pierwsze zakupy w moim sklepie.
Tak jak dowiedzieliście się przed chwilą z materiału, firma Madmike Stones jest z Karpiowym Pucharem po raz kolejny i ufunduje pakiety startowe dla wszystkich drużyn biorących udział w eliminacjach do Wielkiego Finału dwa tysiące dwudziestego piątego. A co jeszcze w tych pakietach się znajdzie? O tym już niedługo na naszych social mediach, także śledźcie nas, śledźcie Karpiowy Puchar na Facebooku, na Instagramie i niebawem dowiecie się, co W pakietach startowych jeszcze oprócz e, ciężarków e, i nie tylko. Także zachęcam do śledzenia i do zobaczenia.
Carp Cup. Coming soon.